Proszę Państwa, jest to już druga edycja. Miło mi pasjonatów przywitać. Chcemy w formie takiego festiwalu, to już jest druga edycja, mam nadzieję, że przy następnych edycjach będzie jeszcze większe grono i większe zainteresowanie medialne, chociaż już teraz widać, że Dziennik Bałtycki szczególnie interesuje się tym tematem. Chcielibyśmy poprzez taką formułę festiwalu zegarmistrzostwa, może forma troszeczkę przerasta treść, jak to jest zwyczajowo przyjęte, ale chcemy jakby wywołać pewien temat. Gdańsk ma bardzo potężny potencjał historyczny zegarmistrzostwa, to co widać na takich załączonych wydrukach ikonograficznych. Ma też najdokładniejszy zegar pulsarowy w świecie, ma też Muzeum Zegarów Wieżowych, ma zegary wieżowe na kościołach. I to może stanowić jako jeden być może w przyszłości produktów turystycznych Gdańska, jako jeden z walorów, nie tylko zabytki, nie tylko pomniki, ale to, żeby przypomnieć, że w Gdańsku byli mistrzowie zegarmistrzostwa, sprzedawali swoje wyroby prawie do całej Europy. Dzisiaj te zegary znajdują się w muzeach prawie całego świata, w prywatnych kolekcjach. Więc dlaczego nie przypomnieć o tym, że Gdańsk słynął właśnie z tej też dziedziny, nie tylko srebra gdańskie, nie tylko meble gdańskie. A propos właśnie mebli, gwoli wytłumaczenia, dzisiaj miała być też prezentacja firmy Meps, pana Bartłomieja Spłowskiego, który pracuje w Sierakowicach. On wykonuje takie repliki gdańskich zegarów szafowo-podłogowych, jak tutaj widać na wzór po prawej stronie. Niestety problemy techniczne. On już wczoraj mi monitował, że jego samochód w Sierakowicach raz, że miał problemy techniczne, dwa z dojazdem przez Gdańsk i przygotował na pendrive'ie, przesłał mi e-mailem zdjęcia, które w przerwie między jedną a drugą prelekcją pokażemy. To jest taka właśnie namiastka dawnego zegarmistrzostwa. To jest forma nieoryginalnego zegarmistrzostwa, bo mechanizmy są współczesne. Drugą taką namiastką, troszeczkę żartobliwą, ale też pasującą już do XXI wieku jest to, że zegarki można w butelkach w szkle montować, aranżować. Są akcenty oczywiście Kopernika i Heweliusza, <laughs> mówimy o piwie Hewelius. Taka forma troszeczkę żartu designowskiego, ale też warto też takie akcenty pokazywać, że ludzie, którzy w okolicach Gdańska pracują, szukają sposobu na swoją markę. Dlaczego mówię w okolicach Gdańska? Bo w Gdańsku była szkoła zegarmistrzostwa, była w Brzeźnie w 1947 roku, w 2000 roku została zlikwidowana.
Czasy globalnego rynku, czasy mechanizmów rynkowych powodują, że dzisiaj zegarmistrzostwo jest takie troszeczkę archaiczne. Być może to będzie jedna z dziedzin archeologii za chwilę, gdzie no, taki jest wymóg czasu. Natomiast po drugiej stronie tego bieguna jest grupa pasjonatów, gdzie ceni sobie zegarmistrzostwo ręczne, ręczne wykonanie, są kolekcjonerzy. Jest to bardzo wąska grupa ludzi. I stąd też jest jakby też nasz pretekst do organizowania tego typu spotkań, które być może zwiążą się z tym, że będzie bardzo duży, mówiąc językiem nowoczesnym, lobbying. Chociażby dlatego, żeby zrekonstruować zegar astronomiczny w Bazylice Mariackiej. W przyszłym roku jest rocznica i staramy się wspólnie właśnie z profesorem jakby zgromadzić grupę pasjonatów, czy amatorów, czy biznesmenów, czy media, bo taki zegar astronomiczny, największy drewniany w Europie, też jest warty pokazywania i kultywowania i pielęgnowania.
Tematem <clears throat> mojego wystąpienia jest rekonstrukcja wieży zegarowej na gmachu głównym Politechniki Gdańskiej. W związku z tym, że o zegarach, więc wieże zegarowe są moim tematem badań. Prosiłbym. I chciałem Państwu pokazać przykłady zegarów wieżowych gdańskich, bardzo znane, ale to są tak piękne obiekty. I hełmy, i zegary to jest wizytówka Gdańska. Gdańsk się kojarzy w panoramie z wieżami i te hełmy z zegarami są tym elementem bardzo widocznym. Takim pięknym jest, <clears throat> na którym poświęciłem więcej uwagi, to jest <clears throat> dworzec główny, zbudowany w 900 roku, oddany do użytku, taki dworzec szpitalny i zachowana oryginalna konstrukcja hełmu, całego, wszystkich aplikacji miedzianych. Proszę o następne. I tu w przybliżeniu widać kunszt rzemiosła. To jest zegar czterościenny i niezniszczony. Udało się przetrwać kataklizm zawieruchy wojennej, zarówno 39 rok, jak i głównie 45, prawda, gdzie Gdańsk rzeczywiście strasznie ucierpiał. Prosiłbym następne zdjęcie. Proszę popatrzeć na detale. To jest blacha miedziana, w wielu przypadkach <clears throat> spawana, nitowana, pusta w środku. Jak wyrobić takie formy z blachy, to jest rzeczywiście duży kunszt i wielka sztuka rzemieślników gdańskich z tego okresu. Badania tej konstrukcji pozwoliły mi zapoznać się, bo prawdopodobnie będę mówił o Politechnice Gdańskiej, o hełmie, a Politechnika była oddana 4 lata później. Prawdopodobnie ci sami rzemieślnicy, ta sama firma, ta sama technologia, ta sama konstrukcja były stosowane w obydwu wieżach. Prosiłbym o następny detal. Proszę popatrzeć jeszcze na to skrzydło, na koło sterownicze. No, to jest coś wspaniałego. Zrobić to z przestrzenną formę z blachy miedzianej grubości gdzieś od 0,5 Bo 0,7 do 1 mm to jest naprawdę coś cudownego. Tak, <clears throat> prosiłbym następne. I teraz już coś, co udało nam się po wojnie odtworzyć. Mój starszy kolega, kolega Macur, który hełm kościoła Świętej Katarzyny i też ratusza Hełmu Miejskiego robił i z jego synem studiowałem, przekazał mi pewne trochę informacji, rysunków, ale to też jest wspaniałe dzieło i też robione techniką manualną na podstawie zachowanych zdjęć, fotografii, jakichś dokumentów, które się zachowały. No i proszę zobaczyć, naprawdę coś, co nas za każdym razem fascynuje. I też tarcza zegara, proszę popatrzeć, jaki wspaniały, też czterościenny, na cztery strony świata wychodzący. I prosiłbym następny. To sam efekt nocny, robi też niesamowite wrażenie. Jeszcze następny prosiłbym. I nieszczęśliwy Kościół Świętej Katarzyny, który niestety <clears throat> wprawdzie był odbudowany po wojnie, bo też stracił hełm, prawda, ale zapoznałem się z, akurat się ta zbiegła realizacja tego hełmu, odtworzenia tego hełmu po pożarze, z tematem pracy, którą dostałem zlecone z uczelni, prawda, żeby odtworzyć wieżę zegarową na gmachu głównym i mogłem podpatrzyć sposób realizacji i zapoznać się z firmą wykonawczą, która to realizowała. I ta firma wygrała przetarg zupełnie bez mego udziału. Oni po prostu okazali się na tyle dobrzy, że potrafili <clears throat> zrobić to w obu przypadkach bardzo dobrze. Prosiłbym następne zdjęcie. I teraz przystępując do tematu rekonstrukcji wieży zegarowej na gmachu głównym, przeprowadziliśmy kwerendę materiałów archiwalnych. W różnych publikacjach czy pocztówkach znaleźliśmy kilkadziesiąt różnych fotografii. I <clears throat> nie wszystkie te fotografie nadawały się, miały dość dużą szczegółowość. Proszę popatrzeć, nawet ta fotografia, jakby się patrzy na te detale, na określenie pewnych elementów, żeby je odtworzyć szczegółowo i wiernie, to te zdjęcia były dość trudne do <clears throat> odczytania. Potem później się okazało już po zrobieniu, że część materiałów w berlińskim Muzeum Architektury w dokumentacji się znalazła, ale nie były to rysunki wykonawcze, tylko takie inwentaryzacja powykonawcza. I <clears throat> prosiłem następne zdjęcie. I tutaj widać <clears throat> zdjęcie z Gmachu głównego z wieżą zegarową, zaraz świeżo po zakończeniu robót budowlanych. Widzicie, że to jest gmach główny z 1904 roku, Królewska Szkoła Wyższa, tak to się nazywało. I proszę popatrzeć, jak, no to też szczegółowość tego zdjęcia daje jakieś proporcje, ale żeby odtworzyć wierne detale, to było niewystarczające. I tutaj Państwu mogę, to były badania, te materiały pozwoliły nam, były jedynym materiałem źródłowym. Myślałem, że w formie wiedzy elektronicznej, komputerów, badań można na podstawie tych zdjęć przejść z rzutu środkowego, bo to jest fotografii, na rysunki płaskie, budowlane, wykonawcze, takie techniczne w rzutach noża, żeby określić wymiary tych poszczególnych detali. Po kilku miesiącach pracy tych zespołów, nawet na Politechnice, okazało się, że niestety nie było stanowisk, nie było zbyt czytelne i zostałem zmuszony do badań samodzielnych tradycyjną metodą. I w związku z tym, że zajmowałem się gmachem głównym przy odbudowie, rekonstrukcji poddaszy, remontach, przeprowadziłem inwentaryzację wcześniej, a ta inwentaryzacja pozwoliła mi zaznać pewne wymiary, czyli wielkość kalenicy, długość odcinka kalenicy i badając na przykład pewne wymiary, liczyłem te gąsiory i wiedziałem, jaki jest odcinek tutaj, więc można było określić szerokość wyjścia wieży na wysokości kalenicy, a że wieża ta po tych badaniach składała się z pewnych elementów geometrycznych, bo to jest jakby geometria podstawowa, ale i też geometria rzutowa pozwoliła mi na odtworzenie tej wieży i badania na tych zdjęciach przeprowadzone <clears throat> określiły trzy elementy. Ta wieża składała się z ostrosłupa czworościennego do kalenicy, ściętego, stojącego na stropie tej kondygnacji tutaj, z prostopadłościanu o podstawie kwadratu i z latarni, która jest ośmiokątem, prostopadłościanem na ośmiokącie. No oczywiście potem jest forma cebulasta, berło i na samym końcu ten fragment to jest alegoria nauki, postać mało tutaj widoczna, ale to jest postać trzymająca znicz i księgę wiedzy. <clears throat> Także to są te główne elementy. Tak, to jest podstawa wieży. Na tej podstawie wieży jest galeria z przyporami, z balustradami i To byłby <clears throat> na tyle bym powiedział na temat badania pewnych proporcji, pewnych <clears throat> wymiarów, bo znając z inwentaryzacji wysokości kondygnacji, można było pewne podziałki perspektywiczne robić i odtworzyć wysokość tej wieży. I po tych wszystkich badaniach takich tych zdjęć, fotografii z przejściem z rzutu środkowego do rzutów mąża, udało mi się odtworzyć wymiary i przejść do fazy tworzenia rysunków budowlanych, takich podstawowych. I teraz pokażę, jak te rysunki wyglądały. Prosiłbym następne zdjęcie. Z tym, że <clears throat> dlaczego w ogóle ta wieża została odtworzona? 45 rok, działania wojenne <clears throat> po zdobyciu Gdańska, szpital wojenny, gmach główny był szpitalem wojennym niemieckim. Po zdobyciu Gdańska przez Rosjan, już po zakreśleniu działań gmach spłonął, został podpalony. Zachowała się wprawdzie wieża, jej kształt, spłonęły kryty, ale ten strop, na którym ta wieża stoi, jest tutaj widoczny. Konstrukcja stalowa, na następnym zdjęciu można popatrzeć, jak to wygląda. To już jest zdjęcie z 1945 roku, z okresu początków odbudowy. Widać już kanały na spuszczanie gruzu, ale widać też jeszcze stojącą konstrukcję stalową tej wieży, stalowe ściągi trzymające szczyty. Mogę tylko jako dygresję podać, że te szczyty jakieś z 10 lat temu, jak przeprowadzałem remont gmachu głównego, one nie były zabezpieczone po tym opaleniu. Konstrukcja przerdzewiała i te szczyty od tej pozycji do tej wysokości na skutek pożaru stal wypchnęła te szczyty i one były nachylone do 20, do 30 centymetrów, wisiały tak nachylone nad wejściem głównym, nad portykiem wejściowym. Władze, proszę następny, okazało się, że ta konstrukcja została nieodbudowana, bo ona już była tak zniszczona, że zrezygnowano z odbudowy tej wieży i po latach wieża jako element taki ozdobny nie była elementem pierwszej potrzeby po odbudowie powojennej. Tak została jakby zaniechana ta rekonstrukcja i gmach główny przez długi okres czasu bez tej wieży funkcjonował, czyli do roku 2012 roku.